Elevator pitch, czyli prezentacja windowa, to w świecie startupów narzędzie niezbędne. To krótka prezentacja, która może trwać od 30 sekund do 3 minut i w której trzeba przekonać potencjalnych inwestorów do zainwestowania w nasz pomysł i firmę. Jak taką prezentację stworzyć? Dziś właśnie o tym opowiem. To jest podcast Prosta Komunikacja, a ja nazywam się Piotr Garlej. Moją misją jest to, by być Twoim przewodnikiem po świecie prezentacji i komunikacji. Byś mogła, byś mógł rozwijać swoje kompetencje komunikacyjne i tym samym swoją karierę. Rozmawiamy więc tutaj o skutecznej komunikacji w biznesie, o prezentacjach, storytellingu i retoryce. Odcinek 30. Jak zrobić elevator pitch, czyli prezentacja windowa w 3 minuty. Nazwa elevator pitch wzięła się z opowieści, w jaki to sposób niektórzy założyciele firm przekonywali swoich inwestorów. Czekali na korytarzu na windę. A nawet nie tyle na windę, ale na osobę, która wyglądałaby na bogatą i gotową zainwestować w nowy biznes. W dużych firmach często taki pomysłodawca czekał na prezesa. Zatem jeśli zauważył, że taka ważna osoba podchodzi właśnie do windy, to była dla niego, dla niej okazja, by pozyskać finansowanie. Zatem pomysłodawca zaczynał rozmowę i opowiadał o swoim przedsięwzięciu. Zadanie jest jednak trudne. Jazda windą trwa kilkanaście sekund. W dużych budynkach, jeśli na poszczególnych piętrach ludzie wsiadają, wysiadają, no może trwać minutę, może troszkę dłużej. Cała sztuka polega więc na tym, by przekonać kogoś do swojego pomysłu w ekstremalnie trudnych warunkach, kiedy jest mało czasu, a nasz odbiorca jest zupełnie nie w nastroju na pogawędki o pomysłach biznesowych i inwestowaniu. Legendy krążą, że takie rozmowy w windzie zbudowały niejedną firmę. Obecnie elevator pitch to rodzaj prezentacji bardziej skonwencjonalizowanej podczas spotkań networkingowych, podczas przypadkowych interakcji albo też podczas specjalnie pod to organizowanych eventów biznesowych. No dobrze, masz więc pomysł i chcesz teraz pozyskać finansowanie. Możesz zatem stworzyć swój własny elevator pitch. Bez slajdów, jedynie jako krótką, wyrazistą wypowiedź. I teraz, jak się do tego zabrać? Oto 6 kroków, by zbudować porządny elevator pitch. Krok pierwszy. Tak zwany hak uwagowy. Od angielskiego hook, no bo to w angielszczyźnie spopularyzowano ten termin w komunikacji. Hak uwagowy to krótkie oświadczenie, zazwyczaj jedno zdanie, no może dwa, trzy, którego celem jest przykuć uwagę, zainteresować, wywołać poruszenie. Im bardziej emocjonalnie tu będzie, ale też taktownie i z szacunkiem do drugiej strony, tym mocniej tę uwagę pozyskamy. Co ważne, tutaj mamy dwie możliwości. Albo wywołujemy temat kompletnie zaskakujący odbiorcę, co od razu przykuwa uwagę, albo wywołujemy temat, który odbiorcy jest bardzo dobrze znany i wiemy, że to wywoła od razu u niego zainteresowanie, czyli trafimy w punkt w jego zainteresowania. Krok drugi. Problem. Przedstawiamy problem, z jakim mierzą się przyszli użytkownicy naszej usługi lub produktu. Krok trzeci. Rozwiązanie. Opowiadamy krótko, jaki jest sposób na to, by owego problemu się pozbyć. Czyli przedstawiamy nasze rozwiązanie, czym jest produkt lub usługa, jak działa i jakie efekty daje. Krok czwarty. Dowód. Pokazujemy liczby, statystyki lub dowody naukowe, empiryczne bądź inne, które przekonają racjonalną część umysłów odbiorców. Krok piąty. Story. Wprowadzamy krótką opowieść, która przekona emocjonalną część umysłów odbiorców. Razem z dowodem story stanowi niezwykle skuteczny zestaw perswazyjny. Ważne jest tylko to, by ten zestaw nie był kulawy i stał na obu nogach, zarówno emocjonalnej, jak i racjonalnej. I krok szósty. Wezwanie do działania. Kończymy prezentację, wyrażając konkretnie, czego oczekujemy od odbiorców. No zapewne zainwestowania w nasz pomysł. Zanim jednak opowiem o tych 6 krokach szczegółowo, podając jakieś konkretne przykłady, nadmienię, co warto zrobić wcześniej. Tak zwana faza zero. Faza zero to opracowanie jednozdaniowego elevator pitcha. Tak, jednozdaniowego. Całą ideę biznesową skróć do jednego zdania, które będzie miało schemat: nazywam się, pomagam X osiągnąć Y poprzez Z. Bazujmy na jakimś przykładzie. Załóżmy, że wpadliśmy na pomysł stworzenia aplikacji, która będzie pozwalała użytkownikom rezerwować miejsca parkingowe w dużych miastach. Nie wiem, czy taka aplikacja istnieje, ale mam nadzieję, że kiedyś powstanie. Wówczas jednozdaniowy elevator pitch może brzmieć w ten sposób. Nazywam się Piotr Garlej i pomagam kierowcom szybciej znaleźć wolne miejsca parkingowe poprzez aplikację Park Easy, która pokazuje i rezerwuje dostępne miejsca w czasie rzeczywistym. To zdanie nie musi być nigdy komukolwiek powiedziane. Może być, ale niekoniecznie. Jeśli mamy nieco więcej czasu niż 15 sekund na przedstawienie swojego pomysłu, lepiej ustrukturyzować elevator pitch pod 2- lub 3-minutową wypowiedź. Tym niemniej, takie jednozdaniowe oświadczenie będzie dla nas samych niezwykle pomocne. Będzie kompasem nakierowującym, w jaką stronę mamy zmierzać przy opracowaniu pełnej wersji prezentacji. Jednocześnie to dla nas dobre ćwiczenie na wydestylowanie esencji naszego pomysłu. Jeśli mamy trudność ze wskazaniem, kto jest rzeczywistym beneficjentem naszego rozwiązania, albo mamy trudność w krótkim wytłumaczeniu, na czym to rozwiązanie polega, to może znaczyć, że pomysł lub rozwiązanie nie ma potencjału.
Jak może wyglądać pełen elevator pitch trwający około jednej minuty? Oto przykład. Krok pierwszy. Hak uwagowy. Ile razy krążyłeś po mieście 15 minut, szukając miejsca? Krok drugi. Problem. Kierowcy tracą średnio 90 godzin rocznie na szukanie parkingu. To czas, paliwo i nerwy. Krok trzeci. Rozwiązanie. Nasza aplikacja Park Easy pokazuje wolne miejsca w czasie rzeczywistym i pozwala je zarezerwować jednym kliknięciem. Krok czwarty. Dowód. W testach w Warszawie kierowcy skrócili czas parkowania o 70%, a ruch uliczny w centrum spadł o 12%. Krok piąty. Story. Pomysł pojawił się, gdy mój wspólnik spóźnił się na rozmowę o pracę, bo przez 20 minut krążył po śródmieściu. Stwierdziliśmy, to trzeba naprawić. I krok szósty, wezwanie do działania. Szukamy inwestora, który doinwestuje nasz pomysł kwotą 6 milionów złotych i tym samym pomoże nam wdrożyć system w kolejnych 10 miastach w Polsce. Albo inny przykład. Wcielam się w postać ekscentrycznego wynalazcy, który wymyślił absolutnie genialny produkt i mówi w ten sposób. Krok pierwszy, hak uwagowy. Żyjesz w kraju, w którym skarpetki znikają w pralce jak auta Jamesa Bonda w pościgu. Krok drugi, problem. Każde pranie kończy się jedną skarpetką bez pary. Chaos, dramat, samotność. Krok trzeci, rozwiązanie. Sock Lock. Mała, sprytna klamra, która trzyma skarpetki razem. W pralce, w szufladzie, nawet podczas ucieczki przed teściową. Krok czwarty. Dowód. W testach 96% par skarpet pozostało parami. Pozostałe 4% to kot. Krok piąty. Story. Wszystko zaczęło się w dniu, gdy rano założyłem jedną skarpetkę w kropki, a drugą z Mikołajem. Był to lipiec. Krok szósty. Wezwanie do działania. Potrzebuję miliona złotych, żeby świat przestał wyglądać jak garderoba klauna. To jak? Spinamy się? To koniec elevator pitcha. Ten elevator pitch i ten poprzedni przykład trwały około minuty, ale równie dobrze można by było rozbudować go o dodatkowe informacje, tak żeby trwał 2, może nawet 3 minuty. Standardowy elevator pitch trwa od kilkunastu sekund do 3 minut. Schemat ten działa. Wiemy, bo jako studio prezentacji współpracujemy z licznymi startupami i założycielami firm i widzimy, jakie struktury takich prezentacji są najskuteczniejsze.
Jednocześnie nie trzymajmy się jej na sztywno. Jeśli w naszym przypadku rozum i serce podsuwa nieco inny układ, kolejność albo elementy, śmiało działajmy. Przede wszystkim powinniśmy spersonalizować ton. Czy idziemy w ton profesjonalny, czy może bardziej na luzie. Ton powinien być odbiciem osobowości marki, którą chcesz stworzyć. Tym niemniej przedstawiona w tym odcinku struktura to solidna podstawa, na bazie której możemy stworzyć perswazyjny elevator pitch, taki, który przyniesie pieniądze. A przynosi, uwierzcie. Podsumowując, jak stworzyć elevator pitch? Oto tych 6 kroków. Pierwszy, hak uwagowy. Drugi, problem. Trzeci, rozwiązanie. Czwarty, dowód. Piąty, story. I szósty, wezwanie do działania. By znaleźć jeszcze więcej rad na temat komunikacji, prezentacji i retoryki, zapisz się na mój newsletter na stronie studio-prezentacji.pl/newsletter. A jeśli chcesz zostać mistrzem lub mistrzynią komunikacji, zapytaj mnie o szkolenie dla Ciebie lub Twojego zespołu. Do usłyszenia.